Cześć! Wiele osób zastanawiających się nad wyborem ubezpieczenia dla siebie i swoich najbliższych bierze pod uwagę również ochronę swoich mieszkań. Jest to bardzo racjonalne podejście, jednak często pojawia się w tej kwestii wiele wątpliwości i pytań. Z naszego wideo dowiesz się więc, co powinno zawierać ubezpieczenie mieszkania, byś mógł czuć się pewniej. Zaczynajmy! Kradzież, zalanie czy pożar mieszkania lub domu mogą przytrafić się każdemu z nas. Niestety nawet przy zachowaniu wszystkich środków ostrożności. Od ich konsekwencji można jednak ustrzec się, wykupując ubezpieczenie. Wybór polisy musi być szczególnie dobrze przemyślany, bo w grę często wchodzi ochrona wszystkiego, co posiadamy. Na co zwracać uwagę, wybierając ubezpieczenie mieszkania lub domu. Za solidną polisę mieszkaniową zapłacimy od 200 do 300 zł w skali roku. W ten sposób nie tylko realnie zabezpieczymy się finansowo, ale też będziemy spać spokojnie, nie martwiąc się o swój majątek. Podstawowa polisa chroni mury i ewentualnie elementy stałe. Najczęściej są w niej uwzględnione tzw. ruchomości domowe, czyli całe wyposażenie mieszkania i niemal wszystkie przedmioty znajdujące się na jego obszarze. Chodzi tutaj głównie o gotówkę, kosztowności, biżuterię, jak i o sprzęt elektroniczny, RTV i AGD. Łącznie ruchomości mogą kosztować kilkadziesiąt albo i kilkaset tysięcy złotych. Włączenie ich w polisę powinniśmy więc rozważyć w pierwszej kolejności. Dużym zagrożeniem dla nieruchomości w budynku wielorodzinnym jest wybuch, którego przyczyną może być m.in. ulatniający się gaz. Kolejnym niebezpieczeństwem są warunki atmosferyczne, takie jak ulewne deszcze, wichury, silne opady gradu, śniegu, upadek drzew itp. O zabezpieczeniu na takie okoliczności powinni szczególnie pomyśleć właściciele mieszkań zlokalizowanych na ostatniej kondygnacji. Dość często w mieszkaniach w bloku dochodzi również do zalania. Powodem są zazwyczaj pęknięte rury. Choć zdarza się także, że sąsiad z góry zapomni o wodzie lejącej się do wanny. Czasem nie od razu wiemy, kto odpowiada za zalanie mieszkania. Warto sprawdzić, czy Twoje ubezpieczenie pokrywa koszty poszukiwania przyczyny szkody. W tym przypadku będziesz mógł liczyć na specjalistów, którzy znajdą źródło usterki, a następnie zajmą się jej naprawą. Jeśli w mieszkaniu znajdują się cenne szklane przedmioty, jak na przykład przeszklone drzwi tarasowe, płyty indukcyjne, prysznice, to możemy pomyśleć o rozszerzeniu tej polisy o ochronę na wypadek ich stłuczenia. Wielu ubezpieczycieli w ramach rozszerzonej opcji ubezpieczenia na mieszkanie oferuje również ochronę na wypadek przepięcia oraz pakiet Home Assistance. W ramach takiego pakietu możemy skorzystać z pomocy fachowca w razie awarii, a w przypadku usuwania poważnych szkód w zniszczonym mieszkaniu mieć zapewniony nocleg w hotelu dla całej rodziny, opiekę nad dziećmi i zwierzętami czy wsparcie psychologa. OC w życiu prywatnym chroni nas na wypadek szkód, które przez nieuwagę wyrządzimy osobom trzecim. W przypadku mieszkań w bloku taka szkoda może być na przykład zalaniem sąsiada lub wbicie szyby w oknie przez dziecko. Jeśli dojdzie do tego rodzaju szkody, rekompensaty nie będziemy musieli wypłacać z własnej kieszeni, a poszkodowanemu koszty zwróci nasz ubezpieczyciel.
Warto również zwrócić uwagę na sytuację, kiedy ubezpieczenie nie zadziała, czyli dojdzie do tzw. wyłączeń. Za każdym razem o wyłączeniach jest mowa w OWU, czyli ogólnych warunkach ubezpieczenia. Towarzystwo nie wypłaci odszkodowania, np. gdy do szkody dojdzie w wyniku eksploatacji lub zużycia technicznego. Przykładowo, gdy Twoja sofa zabrudzi się lub gdy odkształci, czy też pralka ulegnie awarii w wyniku zużycia się części. Wiadomo, że dobre ubezpieczenie mieszkania może stanowić wyzwanie. Dlatego warto poświęcić trochę czasu na znalezienie odpowiedniej oferty, aby znaleźć idealną opcję dla siebie. Celem jest uzyskanie wysokiego zakresu ochrony w atrakcyjnej cenie. Mam nadzieję, że udało mi się wyjaśnić Ci, na co warto zwrócić uwagę, wybierając polisę ubezpieczenia dla mieszkania. W przypadku dodatkowych wątpliwości skontaktuj się z nami.